Tam live, w którym będziemy oczywiście część drugą. Będą tu więcej. Zapraszam. Słuchajcie, no co, najpierw pojedziemy. Najpierw pojedziemy remiza. Chodzi się trzeba robi. Jedziemy i sobie jak jedziemy, zobaczymy. Ja jeżdżą. Wyjazd mają. I oczywiście nie tylko mają wyjazd. Ich ze mnie tam pilnuję. Pędzić, że nie pojadę, nie, nie wiem czemu. Pojedziemy sobie tutaj na remis. Jakiś wyjazd mają. Jakiegoś paralizatu. Paraliż. Paralizatu. Siadamy sobie. Biegniemy tu. Oczywiście trochę wcześniej muszę. O, jest fire, fire. No tylko oczywiście nie wiem gdzie. No jak słuchajcie, no standard, nie wiem gdzie. Pojadę szybko za nim. Jadę za nim. Oj, słuchajcie, co oni robią, co oni robią.
O, źle pojechałem. To ja już chyba wiem. Ciężko. Ja mam pojazd, słuchajcie. Się nie rozpędzi do takiej prędkości. Ale drzwi. Tak nie mogę. Znowu sobie pojazd. Słuchajcie, trzeba go znowu naprawić oczywiście. Więc słuchajcie, próbujemy się udać bardzo szybko. O i tak idziemy, słuchajcie, naprawić. To jest trochę ciężko jeździć tą zniszczoną furą, a pożar jest. Tak, tam jest. No a ja, słuchajcie, naprawić furę. No, bo mamy Adaca, mamy bardzo blisko, Adac jest tam. A my, słuchajcie, jesteśmy bardzo blisko. Pojedziemy. <coughs> Jesteśmy. Otworzyć bramę. No, bardzo dużo pieniędzy. Okej, jedziemy, jedziemy. Ile tamtego pożaru zostało? No, jeszcze trochę zostało. Wjeżdżamy. Słuchajcie, bardzo ładnie się tutaj ustawili. Czy ja im pomogę? Słuchajcie, oni już dogaszają tego. No, o, tutaj widzę. Ej, słuchajcie, no niestety nie zostało nic. No więc słuchajcie. Niestety teraz nic nie zrobiliśmy za pożar, bo naprawić auto, ale oczywiście auto jest naprawione. Mamy sobie. Ej, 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 ej. Ej, no ludzie, ej, ej. Słuchajcie, no, to powiedzmy, że tego nie było. <laughs> Wiecie co oni? O, ziomek na czerwonym przy- Dobra, nie będę już... No patrzcie, słuchajcie, jak teraz się szybko... Będziemy również sobie zatankować. Aha, za sześć, za pięć kilometrów na godzinę mandat. No niedobrze, niedobrze, że dostałem mandat niestety. I wszystko to leci na stan konta naszej remizy, więc nie martwcie się, ona będzie odejmować wszystko. Teraz dobrze zrobię. Słuchajcie, no bardzo chodzi się bardzo dobrze. Ale ja muszę, mam inny tryb. Teraz słuchajcie, muszę jechać. Słuchajcie, że ja sobie tutaj. O i słuchajcie, pyk. Pyk. Słuchajcie, jest więcej. No i oczywiście, no słuchajcie, jak wiecie, bierzemy tamtej, jak będziemy kończyć już pracę, jak będziemy już kończyć pracę, czy kończyć, bierzemy połowę z naszego tutaj yy, komendy. Tutaj, no słuchajcie, on sobie tu parkowuje. Ziomek do auto za... Ej, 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 ale nie taranujemy. Trzeba ładnie wykryć. Słuchajcie, już mu trochę podjadę, nie? Żeby ciężarów wyjeżdżać, ale no naprawdę musi się bardziej zbliżyć.
Także no. No i się zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Prace tutaj są. Mamy y, dwa oddziały. Gdzie on biegnie? Dobra, dobra, dobra. Oczywiście mamy jedynkę. Pod jedynką mamy ym, drabinę. Pod dwójką mamy normalny pojazd na cztery osoby. Pod trójką mamy karetkę. Pod czwórką mamy drabinę. I pod w sumie można powiedzieć, że pod piątką ja jestem y, taki ziomek, który tutaj pilnuje y, bardzo, czeka na pożary, otrzymuje drogę. I słuchajcie, mamy jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę. I mogą, słuchajcie, zatrudnić oczywiście innych. Chodzę sobie po ulicy, po prostu sobie chodzę. Ale słuchajcie, ktoś jedzie sobie. Dojeżdża czwórka. Oczywiście piszcie, czy chcecie, że na radiu gadamy. Jak na razie oczywiście będziemy gadać na radiu, czy też, tylko na razie będziemy... Mój pojazd, słuchajcie, jest na trzy, cztery, no słuchajcie, na sześć osób, no, no to na... Patrzcie, raz, no co tak trąbią? Nie wiem, co oni robią. Włączają sobie syreny, trąbią. O, i słuchajcie, patrzcie. Chcecie, ja jako ostatni jadę, oczywiście, żeby dopilnować porządku jechania. No jedź, jedź. Gdzie jest nasz pożar? Słuchajcie, nasz pożar jest... Dobra, już wiem, gdzie on jest. Co ten ziomek robi? No, naprawdę, za chwilę coś mu zrobię. No, już widziałem pożar. Ja mu dam... No dawajcie, jedźcie.
Oczywiście zablokujemy tą drogę. No oczywiście, no na razie słuchajcie, czekamy, żeby nic, tutaj nic. Bo jak sobie ktoś coś tu zrobi, ktoś wjedzie, oczywiście będzie problem z tym, no blokujemy oczywiście wyjazd, że no, żeby nikt nie wjechał sobie i tak dalej, blokujemy, wiecie, no rola jest zabezpieczona, oczywiście. Wiecie, no mamy tu, no raczej jak ktoś chce pojazdem tu, to się raczej zatrzyma. Też możliwe, że ktoś się nie zatrzyma i no, na razie słuchajcie, nikt nie jedzie jak na razie, żeby tutaj, oczywiście trzeba zrobić to umyślnie. Czyli słuchajcie, tu nikt nie wiedzie. Tą taśmę możemy wziąć. Słuchajcie, patrzcie, tu nikt nie przejedzie. Ała. Widzę, że już wszystko wzięli. Słuchajcie, zaraz palę. Tutaj. Jedziemy, więc jedziemy sobie. Trochę przyspieszenie. Ziomek naprawdę nie umie jeździć. My oczywiście parkujemy na moim miejscu. Chyba parkują tak jak byli. Tak, tak. Czy teraz dałem mu naprawdę duży przywilej i teraz jest niby zmiana. Jedynka ambulans, e, dwójka drabina, trójka drabina, czwórka źle zaparkowana. Ale dobra, no mniej, mniejszy, nieważne. Mamy nasz pojazd. Ile ma? czterdzieści jeden litrów. Słuchajcie, to jest jak dużo na to. No tak, to byśmy już przejechali dużo pożarów. Tyle. Tylko zależy gdzie. Ale słuchajcie, no na pewno powiem wam tak. Jest to, będzie to długi live. No, dosyć długi. Ponieważ on będzie, słuchajcie, naprawdę, dopiero on trwa kilka minut. A już robimy, słuchajcie, naprawdę długo. Znaczy, <laughs> Boże, długo będzie robione. Bo jest to robione dopiero od chyba około, yy, więc na pewno będzie to okej. Boże, okej, no długi. Długi live. Wiecie, jak wolicie, żebym chodził bez kamizelki? Yy, tym trzeba chyba kamizelkę na pewno muszę, ale z kaskiem czy bez? Ja tylko zarządzam oczywiście, oni tu stoją, wyjeżdżają. Chyba tylko stoją. Tak, stoją i słuchajcie, czekają, jak będzie pożar. Może sobie włączył. I na razie, słuchajcie co, czekamy. Jak widzimy, słuchajcie, biegnie strażak. Biegnie jakiś strażak, gdzie słuchajcie, co robi. Nie wiem, co oni robią z tym pojazdem, słuchajcie. No. Gdyby jeszcze te drabiny działały, o, te drabiny. No, tu ziomek stał. No, więc słuchajcie, co, czekamy na razie. Ale i musimy czekać, ponieważ to jest live i nie możemy sobie tego o, y, pominąć, ale na live będziemy różne rzeczy też możemy później pograć. Ale życie strażaka musi życie strażaka musi być, bo to jest seria prowadząca naszego nowego, nowej serii. Czekamy na pożar. Ludzie, o, to patrzcie. Hmm? Okej. I ziomek siedzi, znaczy siedzi autem, autem, a tu trzecim, a ja tu czwartym. Nie wiem, po co oni tak stoją. Chyba po to, żeby szybko wyjechać. Na bank, żeby szybko wyjechać. Patrzcie, wsiadłem tylko do auta i oni już myślą, jak oni...
Tu. Karetka jest fajna. Fajna. Taka jak normalnie jest. Tutaj ziomek se stanął tą drabiną i patrzcie. Teraz będzie już pożar za chwilę. Wiecie, musimy być w gotowości. Czekamy. A i tak w każdym razie szybko mogę sobie wsiąść i jechać. Ale czekam na... No oni tam stanęli. Oni gdzieś pojechali. Dobra, nieważne. Ziomki tego nie posprzątają. O, nie. Patrz. Pyk. A to są po, razem. Patrzcie, pyk, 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 pyk. Tak, no to było trochę. Czemu nikt nie jest w remizie? No. Ziomek się stanął i czeka. No, czeka sobie na pożar. Ja go rozumiem, no. Czeka. O, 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 o. O Jezus. No i jednak w drugą stronę jest. I to jednak nie on miał rację. Ale mógł sobie też tędy jechać. Może się zabezpieczyć tu. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. No i co, no, to jest gotowe, jest gotowe. No jest to dużo.
Aż zgaszą. To zabezpieczyli? Tak, zabez-, zabezpieczamy z dwóch stron. A tutaj sobie pociąg. Nie. Tam jedzie policja. On sobie przejechał. A pomożemy ziomkowi, bo ciężko mu. To no nikt mi nie pomaga, ja każdy sobie... Tylko ja gaszę. Ja jestem od zabezpieczenia, a nie. A tylko ja gaszę, a tu nikogo nie ma. A i nie pokazuję tego pożaru. Patrzcie, ile jeszcze mam do gaszenia.
Już tyle to gaszę i aż. Tylko ja zgasiłem niestety, no. Tak to bywa, no. Niektórzy siedzą i... A, ziomek se stanął na tych liniach i teraz... O, i teraz nie będę miał jak zabrać. O, widzicie? Patrzcie. Ziomek naprawdę se stanął i nic nie robi. A jeszcze dodatku przy- A i... E, kończymy służbę. Ja mamy, słuchajcie, no, teraz mamy bardzo dużo. Tylko za trzy tysiące osiemset czternaście. Czyli to dwa, to jest dziewięćset jeden. Nasz stan konta obecnie. Dziękuję za streama i nasz stan konta.